Jesteśmy we Wrocławiu na festiwalu Dobrego Piwa. I tu poszukamy Pawła, zobaczymy, co robi. No i tak oto znalazłam Pawła. Pawle, daj mi nadzieję. Znalazłeś pracę. Opowiedz o niej.
Aż taką pracę znalazłem bez najmniejszego problemu. Czy studia filozoficzne mi w tym pomogły? Hmm. Nie studiowałem niczego innego. Jeśli wybrałem filozofię, dlatego, bo chciałem, e, nie licząc na to, że ona da mi jakiś zawód, czy coś po niej osiągnę, ale wolałem na przykład filozofię niż politologię, socjologię, medycynę, czy inne jakieś techniczne rzeczy. Po prostu jestem... Filozofia dała mi kreatywność, o, może wyzwoliła we mnie kreatywność, która no, do tej pory cały czas działa.
No dobra, a twoja obecna praca, powiedz coś o niej, co robisz? I dlaczego jesteśmy na e, festiwalu Dobrego Piwa?
Prowadzę agencję P R-ową, e, zajmuję się social media, P R-em, a jesteśmy na festiwalu piwa dlatego, bo dwóch moich klientów ma swój namiot tutaj i no, przy okazji łączę przyjemne z pożytecznym.
Dobra, a e, twoja rozmowa kwalifikacyjna mnie interesuje. Jak to było? Ten pracodawca zobaczył e, twoje C V i nie wiem, filozofia! Przeraził się, czy, czy to było, czy to był atut?
A, to jest tak, filozofia, może na papierze, wiadomo, jak wypisujemy sobie C V, to po pierwsze źle robicie C V, musicie się nauczyć robić C V. To jest raz.
Paweł powie wam, jak zrobić C V, bo jest filozofem.
Dokładnie. E, każdy, je-, jeśli, jeśli zwracamy się do jakiegoś pracodawcy, podajemy tam na przykład politologię, filozofię, nie wiadomo co byśmy studiowali, zawsze piszemy coś na papierze i tak naprawdę to się nie liczy, ale filozofia pozwala myśleć think outside the box. Czyli no jak ja na przykład tworzyłem sobie, e, C V, no to zrobiłem sobie wideo C V, zrobiłem graficzne C V, e, wypisałem doświadczenie typu na przykład hobby i tak dalej, ale rozwinąłem to. Nie pisałem, że na przykład lubię muzykę, bo kogo to obchodzi, że lubię muzykę. Tylko wypisałem na przykład, że zajmuję się muzyką, a filozofia, tak jak wspomniałem wcześniej, e, no pozwala właśnie myśleć nieszablonowo. To jest to, czego się nauczyłem. E, no studia dają mi taką, studia dały mi przynajmniej taką wolność, e, myślenia właśnie, gdzie no, polecam każdemu.
Dobra, a jeszcze tak zapytam się ciebie, jesteś blogerem, prowadzisz swój blog, czy to, czy filozofia, to nie wiem, jak piszesz, to masz jakieś inspiracje, jakoś ci jest lepiej, fajniej przez to.
E, no znaczy swojego bloga uważam za troszeczkę filozoficznego, bo staram się nie dodawać jakichś um, płytkich treści, bo po prostu nie mogę. No, jednak te trzy lata trochę robią na umyśle, więc
Tak, zdecydowanie tak.
e, no, ciężko napisać, że na przykład lubię kwiatki i pielęgnuję pelargonię. No, każdy mój tekst połączyłem filozofię na przykład z coachingiem, e, z social media i z marketingiem, no i to faktycznie działa.
Super, dzięki. Nie, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko napić się piwa w takim razie.
Studiujcie filozofię.
<laughs>